Witajcie wodniczki, to jest czytanie dla Was na miesiąc luty dwa tysiące dwudziestego czwartego. Przyjrzyjmy się, jakie energie będą chciały się tutaj dla Was przejawić. Okej. Energia ogólna, która będzie się tam między Wami a górą przewijała. Mamy pazia mieczy, osiem pentakli i, i trzy miecze. Trzy miecze. Na pewno będziecie zapracowani, kochani, i, i to przyniesie Wam w przyszłości duże plony. Natomiast wnikliwie obserwujecie jakiegoś towarzysza, który lub też możecie otrzymać jakieś informacje od osoby, która no, jest dla Was bardzo ważna, w jakiś sposób Was inspiruje, które mogą Was zranić, kochani. No dobra, sprawdźmy sobie, czy to się sprawdzi w tym czytaniu. Energia ogólna miesiąca lutego dla wodnika. Dobrze, chcesz wyskoczyć, to pokaż się. Kochani, izolacja, klatka mentalna własnych myśli, poczucie, że jesteśmy w jakimś impasie i nie możemy w żaden sposób z niego wyjść, nie widzimy wyjścia z tej sytuacji. Ale przy ośmiu mieczach mamy taką informację, że no nie ma sytuacji bez wyjścia, chyba że ona jest narzucona przez, no tak jak mieliśmy pandemię, czy, czy jakieś takie ogólne społeczne narzucone przez prawo czy przez rozporządzenia. Natomiast jeżeli one dotyczą naszego działania, to naprawdę w, w sytuacji, kiedy pojawia się osiem mieczy, to ono informuje, że ty, drogi wodniku, sam odbierasz sobie poczucie własnej wartości, odbierasz sobie poczucie własnej niezależności, swobody myślenia i wypowiadania się, więc warto na to zwrócić uwagę. Co jest konieczne w tym miesiącu do przepracowania dla ciebie? Co jest do ym, rozwiązania? Pięć pentakli, no właśnie, jakiś brak. I ty się jak gdyby kierujesz w kierunku tej osoby, która siedzi i ma poczucie, że jest po prostu wyrzucona poza nawias, poza, ym, poza jakąś społeczność albo poza ym, środowisko, w którym przebywa, że czuje się po prostu jak żebrak. Być może będziesz potrzebował, drogi wodniku, czyjejś pomocy, więc tu jest prośba, żebyś się nie wahał o nią poprosić, bo ewidentnie energie nie będą łatwe tutaj w lutym dla ciebie. Potem sobie dopowiemy jeszcze do tych kart, to będziemy wiedzieć troszeczkę więcej na ten temat. Ale jaka miła niespodzianka będzie. O, i mamy śmierć.
Miła niespodzianka jest taka, kochani, że chyba w tym impasie się wkurzycie w końcu i zdecydujecie, zdecydujecie się na krok, który mówi: zostawiam wszystko, co martwe, co, co jest już bezużyteczne, co nie przynosi mi satysfakcji, nie rozbudza we mnie pasji. Pozostawiam to jako martwe w ziemi, a sama decyduję się na odnowienie, na regenerację. Odzyskuję skrzydła, rozwijam je jak motyl wychodzący z kokonu, tak? To jest bardzo silna karta, bardzo piękna karta, transformacyjna. Z reguły jest związana z transformacją wewnętrzną, duchową, taką, którą my sami postanawiamy po prostu przepracować i coś wspaniałego z tego urodzić. Więc to jest ta miła niespodzianka w tym miesiącu. Jaka może być trudność? W lutym może być trudność w, albo w zarabianiu pieniędzy, albo w inwestowaniu. No skoro tutaj mamy ten brak i on też może być właśnie finansowy, materialny, a wcale nie emocjonalny ani, ani relacyjny, to być może będziecie musieli się tutaj troszeczkę pogimnastykować, żeby w jakiś sposób swoje finanse dopiąć. Jeszcze sobie później dopowiemy do tego. Co w miłości? Co w relacjach? No ładnie w relacjach. Kochani, bardzo ładnie w relacjach. Widzę, że jest jakieś świętowanie, że może jest decyzja na to, żebyśmy byli razem. Może jest decyzja o zaręczynach, o ślubie. Niemniej jednak przyniesie Wam w relacjach to dużo radości, dużo celebracji, świętowania, więc bardzo piękne tutaj są energie, jeżeli chodzi o relacje. Dobrze, to zobaczmy, co w karierze i w finansach. Coś tu nam się odwróciło, spójrzmy. No właśnie, i tu mamy bitwę. E, tu mamy sprzeczności, tu mamy burzę myśli, tu mamy stawanie do konkursów, tak? Stawanie do ym, rywalizacji. E, być może będziesz walczył, drogi wodniku, przedstawiając swój własny pomysł, swój własny projekt i będziesz miał dużo osób, oponentów, którzy będą mieli inne zdanie. Mogą być kłótnie, mogą być jakieś nieporozumienia, tak, jeżeli chodzi o pracę. Twoja energia, w jakiej energii ty będziesz, drogi wodniku? No ale ty ze spokojem, król kielichów, ty bardzo pięknie opanujesz wszystkie emocje i będziesz się starał na chłodno, spokojnie obejrzeć sobie wszystko wokół. Będziesz trzymał na wodzy swoje emocje, mimo że tam będzie naprawdę się bulgotało i gotowało. Jaka jest rada dla ciebie?
Nie walcz o to, co już jest martwe. Tak, nie walcz o to, co już jest martwe i ty chyba sobie z tego zdasz sprawę i uznasz, że trzeba podjąć jakieś nowe decyzje. Nie wiem, czego one dotyczą, bo to jest czytanie ogólne, ale wy, wodniczki, będziecie wiedziały, bo każdy z was ma jakiś inny orzech do zgryzienia, tak, w swoich, w swojej podróży przez życie. Wskazówka jest taka: nie bij dłużej głową o mur. Odpuść, to już jest niepotrzebne, to już jest, yy, pozostaw to i daj sobie szansę na nowy początek, tak? Ja sobie tu dopowiem jeszcze jedną kartę. Yy, no właśnie, koło fortuny przynosi ci nowe możliwości i, yy, i pora po prostu je zauważyć. Pora je zauważyć. Yy, jaki mamy wynik? Jaki mamy wyjście? No, król buław, więc energia bardzo e, takiego odzyskania poczucia własnej wartości, odzyskania e, poczucia własnej siły, mocy, władzy, celowości, kierunku, w którym zmierzam, tak? I tutaj już jest bardzo kreatywna energia, już nie takie, wie, wiecie, trudne myślenie na temat, gdzie ja jestem, co ja robię, z kim ja jestem i tak dalej, tylko już biorę tę buławę w rękę, tak, tutaj nie widać troszkę, bo światło odbija, biorę tę buławę w rękę i po prostu idę ym, zawalczyć o swoje cele, o swoje marzenia. Kreatywnie. Mhm. No dobra. To teraz spróbujmy sobie troszeczkę tutaj dopowiedzieć. Co to jest za brak? Co to jest za brak, któremu trzeba będzie <clears throat> jakoś zaradzić, w jaki sposób? No właśnie, relacyjny. Relacyjny brak. Coś w związku, coś z drugą osobą, która jest ci bardzo bliska, wodniku, która jest twoim dopełnieniem, która jest twoją bratnią duszą, cudownym człowiekiem, którego albo ci go brakuje i za nim tęsknisz, albo masz go za mało, albo czujesz niedosyt atencji, uwagi, miłości ze strony tej osoby, tak? Dlaczego energia tutaj jest w ośmiu mieczach miesiąca? Mamy i diabła. Hmm. I jeszcze papieża. Myślę, że są jakieś sprawy wokół ciebie, które są niezależne od ciebie, które wynikają z jakiegoś, z jakiegoś prawa, z jakiejś, z jakichś podstaw moralności, etyki, które ty, wodniku, łamiesz, albo masz ochotę złamać, to cię bardzo kusi, albo już złamałeś i czujesz się w tym niedobrze. Czujesz się w tym niedobrze i, ym, i stąd może, być może to jest ktoś, kto Być może jesteś z kimś, kto jest już w związku i ty masz te poczucie braku, że to nie jest twoja połówka, a powinna być, że to jest ta osoba wymarzona, tak? Łączy cię być może z nią jakieś fizyczne, fizyczne, seksualne, upojne, intymne kontakty. No ale nie, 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 no mówię, tutaj na tym wszystkim jest papież, który mówi, są, jest taki układ, taka zasada, taka moralność i należy tego respektować, dopóki nie pojawią się jakieś okoliczności, które mogą zwolnić z, z danego słowa, z danego ślubu, z danego, z podpisanej umowy, tak? No dobrze. Hmm. Co tutaj się dzieje w tych relacjach, że, no bo to jest bardzo sprzeczne to wszystko. Mhm. Rycerz mieczy. Koło fortuny. I co jeszcze tu by przyszło? I zakończenie świat. Rozpoczęcie czegoś nowego. Wiecie co, mam takie wrażenie, że to jest jeszcze jak gdyby energia, która idzie ze stycznia, z przeszłości troszeczkę i ona może mieć tu swoje rozwiązanie. Będzie miała pozytywne rozwiązanie, kochani, bo jednak tutaj, że tak powiem, zdecydujecie się być razem, mimo trudności, mimo jakichś uwarunkowań, które są trudne do przeskoczenia. Fajnie. Pod spodem mamy jeszcze sąd ostateczny, czyli tak jak gdyby no jest powstanie jak Feniks z popiołu tego związku, tak? Dobra. Kariera i finanse. Pięć mieczy, pięć buław, przepraszam, i mamy siłę, moc i kapłankę. Wiecie co, będzie Was cechowała tutaj w pracy duża mądrość wewnętrzna. Będziecie działać też intuicyjnie w tych konfliktach, w tych rozgrywkach, w, tych, w tej spartakiadzie o to, kto jest lepszy i, i kto ma rację. Ale wy będziecie się czuć bardzo pewnie i bardzo silnie w tej, w tej sytuacji, tak? Bo z kartą siły i mocy macie poczucie, że to wszystko jest do, do przebrnięcia, to wszystko jest do wygrania, to wszystko jest, to, to tylko chwila, um, która potrzebuje jak gdyby swojego wyszumienia. No i bardzo dobrze, dlatego wy tu jesteście spokojni w tym miesiącu, czujecie się stabilnie, bo i na polu relacyjnym, i na polu właśnie materialnym, finansowym wszystko w porządku się układa. Wiecie, że macie przed sobą jeszcze dużo czasu, że zostało zasiane ziarenko, które jest Bardzo, że tak powiem, rokujące dobrze. Wy jesteście w energii, że długo czekaliście na taki moment, kiedy czujecie właśnie taką pełną niezależność, pełną swobodę działania, wypowiadania własnych myśli. Tu mamy królową mieczy, która jest kobietą bardzo pewną siebie, dlatego że ona jest wyzwolona z jakichkolwiek okowów, osądów innych, opinii innych. Ona ma to w nosie, bo ona wie, co ona czuje i ona nie chce tego stracić, tak? Bardzo taka fajna ta energia w miesiącu lutym dla Was, bo emocjonalnie jesteście stabilni i bardzo, bardzo intelektualnie, że tak powiem, rozwibrowani, tak? Będzie dużo rozmyślań, dużo strategii, które będą wymagały Twojej błyskotliwości, drogi wodniku, i Ty z tego skorzystasz. Rada, wskazówka. Mhm. To, co Cię dobiło, to, co Ci już, że tak powiem, wbiło w plecy ostatni miecz i spowodowało, że, no, że byłeś, drogi wodniku, no, no już zrezygnowany, tak? To okazuje się, że tutaj budzi się szansa na nowe, na bycie z kimś, bo zobaczcie, mamy powtórzenie tych samych energii, cztery buławy w relacjach, w związkach. E, także mm, na pewno będą tu jakieś nowe początki w relacjach, w związkach, celebrowanie, świętowanie, nowa droga, karta brama, która mówi, przekraczam pewien Rubikon, wchodzę na jakiś nowy teren, o którym zawsze marzyłam i nigdy nie był dla mnie dostępny z różnych powodów. W tej chwili mogę to zrobić. Są trzy buławy, które przechodzą w cztery buławy. Kochani, to jest bardzo piękny czas, bardzo piękny czas. Mimo że na początku będzie troszkę smutku i troszkę takich no, moralnych też rozterek, tak? Wynik, koło fortuny i ty jako królowa buław, która się uwalnia, popatrzcie, z tej energii, która rozpoczyna, która tu będzie towarzyszyła w miesiącu lutym. Wy odzyskujecie prawo głosu, odzyskujecie swobodę działania, odzyskujecie swój czar, swoją moc, swoje piękno. Czujecie, że emanujecie pasją, inspiracją też dla innych, tak? Macie tę siłę, moc, aby pociągnąć za sobą innych w pomysły, w zadania, które są przed wami.
Śmierć jako miła niespodzianka i królowa kielichów. No właśnie, tu coś się wydarzy takiego, co otworzy twoje serce na oścież, gdzie miłość popłynie po prostu bezwarunkowo. Myślę, że to będzie dotyczyło właśnie spraw relacyjnych. Coś tu się dogada, coś tu się zakończy, coś tu będzie takiego, co cię bardzo ucieszy, uraduje. I nareszcie będziesz mógł po prostu czuć, czuć się swobodnie, tak? Trudność jako as pentakli. I tu mamy króla buław. Może to być osoba, z którą macie coś zapoczątkować i jakoś do tego początku nie może dojść. I trzeba tu gadać, trzeba tu rozmawiać, trzeba się komunikować. Trzeba używać wszelkich argumentów, które przekonają tego pana, tak, że warto rozpocząć coś nowego w etapie twojego życia też. Ma jakiś wpływ na ciebie osoba, no bardzo taka autorytatywna nawet bym powiedziała. Może być spod znaków ognistych, ale nie musi. Może mieć po prostu cechy charakteru osoby, która jest niezłomna, która nie lubi, kiedy się jej mówi, co ona ma robić i w jaki sposób, tak? Mhm. No właśnie, tu w rozpoczęciu czegoś nowego może być taka, takie poczucie, że okej, zwyciężyliśmy, ale to zwycięstwo nie jest słodkie, jest gorzkie, bo jakieś poniesione zostały ofiary, ktoś został porzucony, ktoś został pozostawiony na lodzie i, i, i czuje się po prostu z tym strasznie. I wy też nie będziecie się czuli z tym fajnie, tak? Król buław jako wyjście, wynik już sytuacji. I mamy magika, bardzo twórcza, piękna karta, kiedy mało tego, że mamy cel, to jeszcze czujemy, że mamy wszystkie narzędzia, które są nam potrzebne do tego, aby ten cel osiągnąć, więc jesteśmy pewni tego, co robimy i mamy kochanków. I mamy kochanków. No tak jakby właśnie ta para się tutaj zeszła w lutym, zdecydowanie. To, co tu było jakąś trudnością, tu się kończy wyjściem sytuacji, gdzie mm, czujemy, że jesteśmy jednością, gdzie możemy tworzyć razem coś pięknego, tak? Gdzie kończą się kłótnie, spory, nieporozumienia, e, gdzie nareszcie możemy odetchnąć i, i, i być ze sobą po prostu. No. Dobrze, sprawdźmy sobie jeszcze tę trudną sytuację, która tutaj jest dla Was do rozwiązania. Co tu pokazują jeszcze karty? No są jakieś przeszkody, widzicie? Są jakieś przeszkody, żeby, żeby po prostu dogadać się z jakimś facetem, który Ok, jeszcze sobie połóżmy tu na te pięć pentakli. No jest przystopowanie, jakieś, jakaś blokada, jakieś przystopowanie. Nie mogę mieć tego, którego sobie, którego czuję, że jest dla mnie, tak? Nie mogę go mieć z jakiegoś powodu. Są pewne ograniczenia, są pewne prawa, są pewne umowy, które wiążą tę osobę i nie mogą jej do mnie dopuścić. Tak, tak to widzę. Ehm, Rada, wskazówka. Rada, wskazówka, kochani. No jakieś ograniczenia tu zostaną prze, przewalczone, tak? Ale generalnie same czerwone, różowe karty, więc łatwo nie będzie. Łatwo nie będzie. Będzie na końcu zwycięstwo, ale o widzicie, na koniec jest wyjaśnione jako rada, wskazówka. Tu jest wyjaśnienie, tu jest rada. Po prostu przeznaczenie zmieni, to koło fortuny zmieni trochę okoliczności, które spowodują, że ty się poczujesz z tym wszystkim też wewnętrznie lepiej, tak? Zobaczmy kierunek taki jeszcze, co góra by chciała ci podpowiedzieć, co jest ważne w tym miesiącu na mapie twojego życia, co się zaznacza jakimś ważnym punktem. Dom. Dom, drogie wodniki, jest ważny. Albo jako rodzina, albo jako mieszkanie, budynek, nieruchomość, sprawy rodzinne. To jest po prostu bardzo, bardzo istotne. Oprócz tego, no ten przekaz ma taki, że się czujesz komfortowo we własnej skórze i że miejsce, w którym jesteś, to jest twoje miejsce. Ewidentnie to czujesz, tak? To jest spokój, to jest bezpieczeństwo. Wszystko, czego oczekujemy od komfortowego, bezpiecznego domu, to jest w energii tej karcie, tak? To jest też zachęta, byś przekonał się, jak to jest czuć się pewnie we własnej skórze. I ty to osiągniesz, ty to zobaczysz, ty to, tego dotkniesz, ty to poczujesz. I to jest też czas, byś poszukał towarzystwa osób, które mm, myślą podobnie, tak? Lub jednej wyjątkowej osoby, którą tutaj mamy, dzięki której czujesz się, jakby wróci, jakbyś wrócił do domu, jakbyś był z tą osobą od lat. Dom to też miłość i właśnie ona jest teraz wszędzie wokół ciebie. Bez względu na to, jakie pytanie chcesz zadać, jesteś w miejscu, w którym powinieneś być. Bo twój dom jest przecież tam, gdzie jest twoje serce. Dobrze, to jeszcze karta afirmująca dla was. Zobaczmy, co wam tu pomoże, nakarmi waszą duszę w jakiś sposób.
Niech Twoja wyobraźnia rozkwita. Twoja wyobraźnia jest Twoim bezcennym darem. Dzięki niej możesz tworzyć życie swoich marzeń. Każde z nich jest głosem Twojej duszy, która doskonale wie, czego potrzebujesz. Miej odwagę marzyć. Odpuść wszelkie granice rozsądku. Wszystko jest możliwe. No przepiękne przesłanie, kochani moi. Przepiękne. To wszystko dla Was. Bardzo Wam serdecznie dziękuję. Życzę wytrwałości, miłości, yy, dobrych wyborów yy, i spełnienia. Po prostu. Pozdrawiam Was i do zobaczenia. Pa, pa.